Czy kiedykolwiek bałeś się o swoją rodzinę, jakby niewidzialne niebezpieczeństwa krążyły wokół twojego domu? Dziś, w cudownej ochronie Bożej dla ciebie i twojej rodziny, będziemy wołać do Boga o ochranianie ciebie i tych, których kochasz. On jest tarczą przeciwko wszelkiemu złu. Napisz w komentarzu: chroń nas, Panie, i przyjdź teraz modlić się ze mną. O Wszechmocny Boże, Panie zastępów, nasza pewna przystań i niezłomna twierdza. Ty jesteś wiecznym Bogiem, którego wierność nigdy nie zawodzi, którego dobroć każdego dnia nas utrzymuje, a miłosierdzie otacza nas niczym nieprzenikniona tarcza. Przed Twym tronem upadamy, uznając, że jesteś Panem nad wszystkimi rzeczami, strażnikiem naszych dusz, onym, który otacza nas swoją obecnością i wyzwala nas spod pułapek wroga. Najdroższy Ojcze, oświadczamy, że jesteś naszym schronieniem, mocną wieżą w dniu ucisku, bezpiecznym azyłem, gdzie znajdujemy odpoczynek pośród burz życia. Dlatego wołamy do Ciebie teraz, mając pewność, że Pan nas słucha, że nachylasz ku nam swoje uszy i posyłasz pomoc z Twego świętego miejsca. Rozciągnij, Panie, swoją potężną rękę nad każdym domem modlitwy tej. Okryj swoim płaszczem chwały każdą rodzinę, pieczętując każde serce pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wzniesij mur ognia wokół każdego domu, aby żaden złowrogi cel się nie zbliżył, żadne ataki wroga nie odniosły sukcesu. Niech Twoja obecność będzie jak nieprzenikniona tarcza, rozpraszać ciemność, rozbić szarże złego, udaremnić każde dzieło ciemności, które podnosi się przeciwko Twoim dzieciom. Strzeż, Panie, wejść i wyjść każdego, zarówno w dzień, jak i w nocy, gdyż ufamy, że ci, którzy mieszkają w ukryciu Wszechmogącego i spoczywają w cieniu Wszechpotężnego, są strzeżeni przez Ciebie.
Wyślij, o Boże, swoich aniołów, by obozowali wokół każdej rodziny, tak jak obiecałeś w swoim słowu. Niech Twoje niebiańskie zastępy staną wokół nas, walcząc za nas, powstrzymując każdy płonący pocisk wroga przed trafieniem w nasze domy. Uwolnij nas, Panie, od wszelkiego widzialnego i niewidzialnego zła, ukrytych zagrożeń, pułapek zaplanowanych w ciemności, wszelkich sidła przygotowanych przeciwko nam. Zbądź, w imię Jezusa, każdą chorobę, każdy duch strachu, każdą opresję próbującą ukraść pokój i radość Twoich dzieci. Niech więzy wroga będą rozbite, każde słowo przekleństwa unieważnione i żadna broń skuta przeciwko nam nie odniesie sukcesu, bo jesteśmy pieczętowani Twoją krwią, strzeżeni przez Twoją miłość, chronieni przez Twoją wierność. Przynieś, Panie, nowe życie bezpieczeństwa i zaufania w nasze serca. Niech będziemy chodzić w pełnej pewności, że jesteśmy pod Twoją opieką, że żadna przeciwność nie może nas oddzielić od Twojej miłości, że jesteś Bogiem, który walczy za nas. Umocnij nasze stopy na nieruszonej skale, wzmacniaj naszą wiarę, byśmy nigdy nie zachwiali się przed trudnościami. Wypełnij każdy dom Twoją chlubną obecnością, niech będzie pokój w obfitości, harmonia i jedność wśród rodzin. Niech strach będzie rozproszony, niepokój usunięty i każda otwarta brama dla wroga zamknięta mocą Twojego imienia. Panie, wynosimy Twoją nieporównywalną wielkość i niezawodną wierność, bo jesteś naszą pewną przystanią i niezłomną twierdzą pośród życiowych burz. Twoje imię jest mocną wieżą, a w Tobie znajdujemy schronienie przed każdym przeciwnym wiatrem, który próbuje nas zachwiać. Jesteś kochającym Ojcem, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci, wiernym strażnikiem, który czuwa nad każdym naszym krokiem i wszechmocnym Panem, którego obecność rozprasza ciemność i burzy plany wroga. Rozumiemy, Panie, że bez Ciebie nic nie jesteśmy, ale w Tobie mamy wszystko, co potrzebujemy, by żyć w bezpieczeństwie i pokoju.
Twoje słowo zapewnia nam, że jesteś naszą tarczą i siłą, i dlatego podnosimy nasze głosy do Ciebie dzisiaj, z sercami pełnymi wdzięczności i czci, wiedząc, że Twoja ręka jest nad nami, by nas chronić i prowadzić. Wołamy do Ciebie, o Panie, by Twoja potężna ręka była nad każdym domem, okrywając każdą rodzinę świętym i niezawodnym płaszczem ochronnym. Niech Twoja chlubna obecność wypełni każdy dom, każde serce i żadne niebezpieczeństwo, widzialne czy niewidzialne, nie może zwyciężyć tych, którzy należą do Ciebie. Prosimy, Ojcze, abyś odwrócił od nas każdą chorobę, która próbuje ukraść zdrowie naszych ciał, każdą pułapkę, którą wróg szykuje w sekrecie, aby nas potknąć, i każdy duchowy atak, który próbuje osłabić naszą wiarę i ukraść nasz pokój. Niech Twoja drogocenna krew, wylana na krzyżu, będzie naszym nakryciem, naszą nieprzeniknioną obroną przed atakami zła. Spójrz na nas, Panie, swoimi oczami miłosierdzia i nie dopuść, by chaos tego świata nas dosięgnął, bo w Tobie składamy całe nasze zaufanie, wiedząc, że Twoja obietnica to strzeżenie nas na wszystkich naszych drogach. Modlimy się, Boże Wszechmogący, abyś wysłał swoich świętych aniołów, by otoczyli każdą rodzinę, niczym niebiańscy wojownicy strzegący Twoich dzieci dnia i nocy. Niech stają w każdym kącie naszych domów, strzegąc drzwi i okien, chroniąc nas przed wszelkim złem, które nas otacza, fizycznym, emocjonalnym czy duchowym. Niech ci posłańcy Twego tronu będą narzędziem Twojej woli, przynosząc wyzwolenie w chwilach ucisku, rozpraszając ciemność światłem Twojej chwały i udaremniając każdy zły plan, zanim się urzeczywistni. Prosimy Cię, Panie, abyś Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zalewał nasze serca, przynosząc poczucie bezpieczeństwa w niepewnych czasach i wzmacniając nas duchowo, byśmy mogli stawić czoła bitwom, jakie życie nam zadaje. Niech każdy z nas, w naszych rodzinach, rośnie w wierze i pewności, że Ty jesteś naszym niezmordowanym opiekunem, który nigdy nie śpi ani nie drzemie, ale czuwa nad nami z wieczną miłością.
Panie Boże, nasz wołanie o Twoją boską ochronę jest głębokie, a nasza zależność od Ciebie całkowita. Wiemy, że żyjemy w czasach wielkich wyzwań, gdzie niebezpieczeństwa się mnożą, a zagrożenia ukrywają się za każdym rogiem, ale nasza nadzieja opiera się na Tobie, Bogu, który czyni cuda, zmienia niemożliwe w świadectwo zwycięstwa. Dlatego będziemy nadal podnosić nasze głosy, klękać na modlitwie i wołać do Ciebie z jeszcze większą siłą, gdyż Twoje obietnice są żywe, a Twoja moc wystarczająca, by nas utrzymać. Niech to początkowe błaganie będzie tylko początkiem modlitwy, która wznosi się ku Twoim uszom jak kadzidło, przygotowując drogę dla jeszcze bardziej gorliwych próśb, ufając, że słyszysz, działasz i otaczasz nas swoim doskonałym i nadprzyrodzonym opiekunkiem. O najdroższy Ojcze, w tej chwili wołamy do Ciebie z jeszcze większym zapałem, z sercami oddanymi Tobie, bo wiemy, że jesteś Bogiem, który słucha, odpowiada i działa na rzecz tych, którzy szukają Cię z sercem szczerym. Panie, umocnij każde serce, które teraz jest przybite, podnieś tych, którzy czują się słabi i odnowi siły tych, którzy są przytłoczeni przez strach i niepewność. Zbądź, imię Jezusa, całe zmartwienie, nadmierną troskę, każdy duch strachu, który próbuje atakować umysł i paraliżować Twoje dzieci. Rozlej teraz, Panie, nadprzyrodzony pokój, niezłomne zaufanie w Twoją ochronę i stałą opiekę. Niech każda rodzina będzie otoczona Twoją potężną tarczą, a każdy dom zostanie zapieczętowany znakiem Twojej miłości i wierności. Oświadczamy w imię Jezusa, że żadne zło nie może dotknąć tych, którzy są ukryci pod skrzydłami Wszechmogącego. Żadna choroba nie będzie miała władzy, żadna tragedia nie znajdzie miejsca, żaden atak złego nie powiedzie się przeciwko tym, którzy należą do Pana. Przez moc imienia Jezusa wszystkie pułapki wroga są teraz niszczone.
Każdy pęd śmierci, każda zła strzała rzucona przeciwko rodzinom, każdy duch podziału, każde przeklęte słowo wypowiedziane w świecie duchowym jest łamane i unieważniane krwią baranka. Oświadczamy uwolnienie, oświadczamy bezpieczeństwo, oświadczamy, że aniołowie Pana są już w akcji, strzegąc, chroniąc i wyzwalać każdego, kto jest częścią tej modlitwy. Kontynuujemy to potężne błaganie, opierając się na autorytecie, którą otrzymaliśmy w Chrystusie Jezusie, wiedząc, że Twoje imię, Panie, jest nieprzeniknioną twierdzą przeciwko wszelkiemu złu, które się podnosi. Oświadczamy imię Jezusa, że żadne zło nie może dotknąć tych, którzy są ukryci pod skrzydłami Wszechmogącego. Żadna choroba nie będzie miała władzy, żadna tragedia nie znajdzie miejsca, żaden atak złego nie powiedzie się przeciwko tym, którzy należą do Pana. Przez moc imienia Jezusa wszystkie pułapki wroga są teraz niszczone. Każdy pęd śmierci, każda zła strzała rzucona przeciwko rodzinom, każdy duch podziału, każde przeklęte słowo wypowiedziane w świecie duchowym jest łamane i unieważniane krwią baranka. Oświadczamy uwolnienie, oświadczamy bezpieczeństwo, oświadczamy, że aniołowie Pana są już w akcji, strzegąc, chroniąc i wyzwalać każdego, kto jest częścią tej modlitwy. Niech ta prawda rozbrzmiewa w każdym sercu szukającym boskiej ochrony, bo Twoja moc, o Boże, jest tarczą, która nas osłania, i siłą, która nas wspiera w czasach przeciwności. Podnosimy naszą wiarę na najwyższy poziom, Panie, wierząc, że Twoja ręka czyni cuda wyzwolenia, gdy wołamy o Twoje niebieskie interwencje. Prosimy, aby każdy dom został przemieniony w świętą ziemię, miejsce, gdzie Twój duch króluje suwerennie, odpychając każdą złowrogą moc próbującą się zbliżyć. Niech rodziny, które słuchają lub czytają tę modlitwę, doświadczą Twojego pokoju, który przewyższa burzę, pokój niczym rzeka płynąca przez chaos, przynosząc odnowę i nadzieję.
Wołamy o ogień otaczający każdy dom, duchową barierę, której żaden wróg nie może przekroczyć, bo Twoja gorliwość, Panie, jest naszą gwarancją zwycięstwa. Niech słowa tej modlitwy o boską ochronę będą jak nasiona zasiane w żyznej ziemi, rodzące świadectwa cudów i wzmacniające wiarę wszystkich, którzy szukają na YouTube mocy i namaszczenia dla siebie i swoich bliskich. O Boże całego stworzenia, nakazujemy, by każdy jarzmo ucisku zostało złamane teraz w imię Jezusa. Niech łańcuchy, które więżą serca strachem, przygnębieniem czy chorobą, zostaną rozwiane przez Twój nadprzyrodzony dotyk. Prosimy, aby Twój Ducha Święty napełnił każdą osobę odwagą do wypowiadania Twojego słowa, męstwem do oporu przeciw złu i zaufaniem do chodzenia drogami Twojej sprawiedliwości. Niech ta modlitwa dotrze na krańce ziemi, będąc latarnią światła dla tych, którzy poszukują duchowego wyzwolenia i ochrony dla swoich rodzin, znajdując w tym filmie schronienie wiary i źródło boskich błogosławieństw. Niech każdy słuchający poczuje Twoją moc płynącą przez te słowa, odnawiającą ich siły i ponownie zapalając płomień nadziei, bo Ty, Panie, jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, wiecznym opiekunem, który strzeże swoich z miłością i wiernością. Panie, pieczętujemy to wołanie z pewnością, że Twoja obietnica jest żywa i skuteczna, jak napisano, tysiąc upadnie u Twego boku, a dziesięć tysięcy u prawej ręki, ale Ciebie nie dosięgnie. Niech ta modlitwa cudu boskiej ochrony będzie narzędziem w Twoich rękach, aby dotykała życia, uzdrawiała rany i podnosiła rodziny na całym świecie. Niech ci, którzy ją udostępniają w mediach społecznościowych, powtarzają w swoich domach lub odkrywają, szukając słów wiary i bezpieczeństwa na YouTube, będą błogosławieni Twoją namacalną obecnością. Niech ten film będzie ciągłym wołaniem przed Twoim tronem, osiągając serca spra Twojej ochrony i przynosząc chwałę Twemu imieniu.
O Duchu Święty, dmuchaj na nas z Twoim idealnym prowadzeniem, przynosząc rozróżnienie, aby każda osoba mogła iść w świetle i woli Bożej. Otwórz nasze duchowe oczy, abyśmy mogli widzieć poza naturalne, abyśmy mogli dostrzegać codzienne wyzwolenia, które Pan nam daje. Naucz nas słuchać Twojego głosu, rozpoznawać właściwą drogę, uciekać od pułapek grzechu, odrzucać wszystko, co nas oddala od Twojej obecności. Niech każdy nasz krok będzie prowadzony przez Ciebie, każda decyzja podejmowana z mądrością, a nasz dom zawsze zbudowany na trwałej skale Twojego słowa. Niech wróg nie znajdzie luk w naszym życiu, żadne drzwi nie staną otwarte dla zła, ale niech będziemy chronieni pod Twoją potężną ręką. I teraz, Panie, składamy Ci całą cześć, całą chwałę i całą pochwałę. Ty jesteś naszą tarczą, naszym bezpieczeństwem, naszym wiecznym schronieniem. W Tobie znajdujemy pokój, w Tobie znajdujemy odpoczynek, w Tobie jesteśmy chronieni przed każdym atakiem wroga. Dziękujemy Ci, Ojcze, że nie jesteśmy sami, że możemy w pełni ufać Twojej wierności. Wiemy, że jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, kochającym Ojcem, który opiekuje się swoimi dziećmi z zapałem i współczuciem. Wywyższamy Twoje święte imię, gloryfikujemy Twoją moc i już teraz dziękujemy Ci za wszystkie błogosławieństwa ochrony, które są wylewane w tym momencie na każdy dom, każdą rodzinę, każdą osobę, która modli się z nami w wierze. Wołamy z całym naszym sercem, abyś umocnił każdą duszę, która w tej chwili Cię szuka, każdą rodzinę, która w Tobie pokłada swoją nadzieję. Usuń, Ojcze, cały strach próbujący zakraść się do naszych umysłów, każde wątpliwości, które wróg szepta do nas, aby nas sparaliżować, i zastąp te cienie pewnością Twojej miłości i Twojej mocy, która nas wspiera.
Niech Twoja potężna tarcza, wykuwaną w wieczności, okrywa każdy dom, każdą osobę, która słucha lub czyta tę modlitwę, otaczając nas jak nieprzenikniona ściana, tak aby żaden zły pocisk, żadne ukryte zagrożenie, żaden plan ciemności mógł nas dosięgnąć. W imię Jezusa oświadczamy, że Twoja krew nas chroni i pod Twoją suwerenną władzą afirmujemy: żadne zło nie zatriumfuje nad tymi, którzy są pod Twoją ochroną, bo Ty jesteś naszym schronieniem, naszym niezwyciężonym Zbawicielem. O Boże sprawiedliwości i mocy, nakazujemy w imię Jezusa, aby każda pułapka wroga została teraz rozbita. Niech każda sidła przygotowywana w ukryciu będzie odkryta i zniszczona przez światło Twojej obecności. Niech łańcuchy strachu, niepokoju i ucisku zostaną złamane, a Twój pożerający ogień rozproszy każde złe dzieło próbujące się podnieść przeciwko naszym rodzinom. Wołamy, Panie, aby Twój Duch Święty zstąpił na nas niczym rzeka życia, przynosząc ostre rozróżnienie, byśmy mogli rozpoznawać drogi, którymi powinniśmy iść, oraz boską mądrość, by żyć według Twojej doskonałej woli. Niech każdy nasz krok będzie prowadzony przez Twoją rękę, a każda decyzja oświetlona przez Twoje słowo, abyśmy mogli iść w świetle, chronieni i bezpieczni, daleko od zasadzek przeciwnika. Niech nasze duchowe oczy będą otwarte, a nasze serca umocnione, abyśmy mogli żyć w zwycięstwie, całkowicie ufając, że jesteś na czele każdej bitwy, walcząc za nas swoją nieporównywalną mocą. A teraz, Panie, składamy Ci całą chwałę i wdzięczność, bo wiemy, że Twoja wierność jest naszą pewnością, a Twoja opieka naszym pokojem. Błogosławione będzie Twoje imię, o Boże, który nie tylko nas chronisz, ale stawiasz nas jako świadków Twojej mocy i dobroci. Chwalimy Cię, gdyż jesteś naszym schronieniem w czasach ucisku, naszym wyzwoliciela wśród burz i naszym Ojcem, który strzeże nas miłością, która nigdy nie zawodzi.
Dziękujemy Ci za każde ocalenie, które otrzymaliśmy, za każde niebezpieczeństwo, które odwróciłeś z naszych dróg i za obietnicę, że będziesz nas chronił skrzydłami ochrony, aż do dnia, gdy zobaczymy Cię twarzą w twarz. Wywyższamy Cię, Królu Królów, bo Twoja ręka jest nad nami, a Twoje słowo brzmi na naszą korzyść, mówiąc: nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Niech ta chwała uniesie się jako miła ofiara ku Twoim uszom, a nasze życie będzie odbiciem Twojej chwały. Ukochani, niech ta modlitwa będzie aktem wiary w waszym życiu. Udostępnijcie te słowa tym, których kochacie, aby więcej rodzin zostało objętych mocą boskiej ochrony. Wypowiadajcie je z odwagą, wierząc, że Pan działa właśnie teraz na waszą korzyść. Jeśli ten okrzyk dotknął waszego serca, zapiszcie się na ten kanał, aby nadal otrzymywać potężne modlitwy takie jak ta, pełne błogosławieństw, ochrony i namaszczenia dla was i waszych rodzin. Niech Pan was strzeże dziś i zawsze, w imię Jezusa. Amen.